Siemka widzowie, w dzisiejszym filmie zaczynamy niestandardowo, bo jesteśmy na box PvP i też możecie się zdziwić, dlaczego ja posiadam aż 1 200 000. W tym filmie, w tym materiale chciałbym się z wami podzielić moim sposobem na zarobek, który w jeden dzień jesteście w stanie zarobić od 800 do miliona. Ja używam tego sposobu trochę już. Mam 1 200 000, bo po prostu nie siedzę, ale naprawdę jesteście w stanie, jakbyście tak siedzieli cały dzień na boksie, to jesteście naprawdę w stanie zacząć go z przytupem. Topka jest od 6 milionów, więc tak naprawdę jak to komuś zaczną się teraz ferie, to jesteście w stanie się w bardzo szybkim czasie wbić do tej topki. A jak chcecie wiedzieć, jaki to jest sposób, są to te właśnie kamienie. Alchemia kamieni. Te kamienie są no przez wielu graczy, no wiele graczy chce po prostu te kamienie. Na przykład taki kamień siłki, teraz 20 tysięcy. Taki kamień 10 tysięcy, no dobra, 6. Ale wystawiajcie trochę wyżej zawsze. Patrzcie, teraz kupuję sobie, kurde, nie zdążyłem. Kupujemy sobie teraz takie odłamki. No za około 6 tysięcy. Wchodzimy sobie w sklep. Pudełko. O, coś się sprzedało właśnie. I teraz z tego wypadł nam taki kamień. Kurde. Wchodzimy sobie w alchemię. No, teraz nie jest drogi, więc odkładam go na chwilę do Ender Chesta, aż będzie droższy. Na przykład biorę sobie teraz ten. I patrzę, no ten też tani, ale wiecie, ja wystawiam zawsze, żeby być z tego na plus, wystawiam po 7 tysięcy. Nawet jak on nie jest tyle warty, to zawsze wystawiam. Taki kamień siłki jak wam wydropi, to jesteście bardzo dużo na plus. Bo ja wystawiam sobie właśnie taki jeden kamień zawsze, za 30 tysięcy. I on się zwykle sela po pół godzinie. Nie wiem, jak się mówi. Ale no naprawdę, jesteście w stanie bardzo dużo z tego sposobu zarobić w krótkim czasie. Nie wiem, dlaczego nikt tego nie używa, ale no ja wam daję to możliwość zarobku. Mnie to już na przykład stać na sakiewkę, na SVP, jakbym sobie chciał, anarchiczny mieczyk, ale nie przeznaczę na to tych pieniędzy, bo mam dla was, widzowie, konkurs na pół miliona tutaj na boksie. Wystarczy zostawić mi subika, łapkę w górę i nick z Discordem.
Aby ten po prostu mógł się do was odezwać, bo w Minecrafcie to wiecie. Więc naprawdę, to jest chyba najlepszy sposób, oprócz zabijania. Bo z tym zabijaniem to wiecie, macie już tam jakieś itemy, no jakieś lepsze, już może te 40, bo chyba najlepsze 43 jest teraz, jak się orientuję dobrze. No, macie te 40, 39, pulsuje was cheater i giniecie. A ten sposobik sobie jesteście na spawnie i inwestujecie jakby w te odłamki, nie? Więc wydaje mi się, że to jest dobry sposób na zarobek, bo da się z tego naprawdę bardzo dużo zarobić. A więc to wideo byłoby na tyle w tym filmie. Wiem, że jest krótki, ale no. To miał być taki, to jest taka metoda, taki poradnik, jak zarobić na boksie. I widzowie, również przypominam wam, że teraz filmy pojawiają się codziennie, nie, co tydzień w niedzielę o 10:30. Więc jeżeli nie chcecie przegapić, to subik, łapka, ale subik z dzwonkiem oczywiście. I widzimy się za tydzień. Siema!